No? Paco?
Ktoś głodny może?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Halo? Halo?
Zawsze wszyscy gdzieś tam się w telewizji mówi, że mają wszyscy ludzie, w cudzysłowie wszyscy, parcie na szkło, stąd powstał nowy termin celebryta, a wy zawsze gdzieś tam z tyłu, muszę was prosić, żeby tutaj doszli. Słuchajcie, jak zwykle ta pierwsza część nieoficjalna, czyli wręczę dyplomy, które ostatnio mi tu zostały. Huberta Czekalskiego nie ma. Adama Bukiela nie ma. Przemek Golubiński. To ja tu się walnąłem, tak. Rafał, zamiast ciebie wpisać jako finalistę bonusa, wpisałem Przemka. No właśnie. Ja to następnym razem załatwię, a to damy na pamiątkę Przemkowi. Co myślisz? Troszkę takie oszustwo ma, gdzie tam Przemek jest tu. Ale przyznasz się do tak, bo to cię...
No ja mówię, w półfinale przegrałem z Andrzejem.
No, wicemajster, to wręcz mu. Wręcz Przemkowi.
Może się dzisiaj spotkamy też.
Czasem takie nieporozumienia sprawiają fajną niespodziankę. Czwarty genador Wojtek Medyński, Wojtka nie ma. Mistrz debla ostatniego turnieju Fabian Melkowski, Paweł Maczel nie ma, ale jest Paweł Maczel, Fabian Melkowski. I Paweł to chyba drugi turniej pod rząd.
Dobrych miałem partnerów.
No, jaki skromny. Paweł Maczel, mistrz turnieju deblowego 87 9 lutego. No i ładny pucharek, super.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Sì.
To mamy.
Słuchajcie, ostatnio jest taki punkt, dzisiaj też zresztą będzie typowanie finału i ostatnio, tylko biorę te osoby, które dzisiaj akurat są. 3 osoby tylko typowały, było wtedy nas 21, 2 i tylko 3 osoby typowały właściwy finał dzisiejszego turnieju. Jednego nie ma, Andrzeja nie ma Wodnickiego, jest Czesiu Bodziony i Czesław Rafał Czesnowski. Czesiu i Rafał, żeście
My wytypowaliśmy. Ja myślałem, że my byliśmy w finale, ale chyba nie.
typowaliście. I teraz wyciągnij zwycięzcę, wyciągnij zwycięzcę.
Wylosowałem.
Albo spytam, kto jest głodny.
Zwycięzca.
Do zwycięzca. Nikt nie chce się przyznać, że na diecie jest.
No nie, no, głupia sprawa.
Rafał.
Wszystko
Smacznego. Wiem, że tato ci to wyje.
Dobra.
Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o zaległe tematy, a teraz oficjalnie oczywiście Was serdecznie witam. Przede wszystkim wszystkich, fajnie, że jesteście. Mamy w jednym czasie, kiedy my gramy, dzieją się dwie rzeczy potężne. Ukraina i Soczi, radosna i tragiczna, ale w tym tragizmie na pewno też jest jakiś pozytyw. Myśmy też walczyli kiedyś o tą wolność, demokrację, bla, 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 żeby za tej stalowej kurtyny się uwolnić. Ukraina robi to teraz i mam nadzieję, że już nie będzie ofiar i będą kroczyć do przodu, chociaż jak śledzicie politykę, to ciężko tam jest. Z tłumem, z ludźmi dogadać się jest ciężko. Ale życzymy im oczywiście wszystkiego najlepszego. Soczi, 6 medali dla Polski, super sprawa. Możemy się pocieszyć. No i teraz dziesięciokrotny zehnmaliger Sieger. Mein ehemaliger Schüler, ganz guter Kumpel von Gelb-Weiß Görlitz, bla bla. Haben wir irgendwann im Finale gespielt? Ich glaube nicht, oder? Halbfinale?
Finale? Doch, bestimmt schon.
Finale haben wir? Denkst du?
Einmal.
Vielleicht einmal, ja.
Aber öfter ist im Halbfinale.
Genau. Dziesięciokrotny triumfator, mój były wychowanek, kumpel z drużyny Gelb-Weiß Görlitz i pytałem się go, czyśmy kiedyś grali w turnieju w finale tego Rosenhofu. I rzeczywiście mówi, że gdzieś tam kiedyś graliśmy, wspominam sobie, że graliśmy chyba. Chris Wenzel! I ja o sobie co będę mówił? Dzisiaj gram, bo ostatnio miałem kontuzję, dzisiaj popróbuję coś poprzebijać. Ośmiokrotny triumfator Darek Guziołek. I oczywiście zawsze się cieszę. Świetny telefon dostałem, nie pamiętam, zaraz wam powiem od kogo. Od Romana. Dzwoni do mnie człowiek i mówi tak.
Mówi, Jacek, jak to było? Mówi tak. Słyszałem, że chce pan 300 osiągnąć, coś takiego. Nie, pomogę panu, żeby pan doszedł do 300. Ja mówię, kurwa, nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Mówię, co za gość? Mówię, tak fajnie zaczyna, tak dziwnie zaczyna. A później oczywiście zdanie po zdaniu okazało się, że to nasz przyszły debiutant, który po prostu czyta moją stronę. I rzeczywiście ja tam kiedyś pisałem, że marzyłem o 200 zawodników, którzy będą tu grać. Oczywiście nie za jednym razem, bo to nie da rady. A później już kiedy osiągnąłem tą 200 z wami, to następne życzenie była 300. No i Roman oczywiście sprytny, czytający, biegle, życzył mi tej 300 i sam przyczynia się do tego, że ta 300, do tej 300 będę kroczył. Serdecznie witam debiutantów i mówiłem przed chwilą o Romanie. Roman Kowalski, Bolesławiec. Zawsze pokazuję dla debiutantów, mam taką fajną pamiątkę, gdzie jest wszystko napisane. 88. Międzynarodowy turniej, tym razem jest po hiszpańsku. Na każdym turnieju zawsze jest inaczej. I z tyłu, gdybyś miał widzieć, przypomnieć sobie, kto tu wygrał, albo ewentualnie kiedyś może tu się znajdziesz, więc tu masz wszystkich czempionów. Roman, zostań. I jego kumpel prawdopodobnie, a nie, nie prawdopodobnie, tylko na pewno. A nie, nie. To już był. To już był, tak. Jarosław Szustak z Wojcieszowa. Jarek, kulejesz? Nie.
Jeszcze nie.
Taka ściema może, wiesz, to kurde. 88, witam cię. Niemcy mówią na to, 88, Schnapszahl. Czyli takie frajerskie tłumaczenie, to jakby wódkowa cyfra, czy coś takiego. Po prostu chodzi o to, że jest to możliwość i okazja, żeby popić sobie, bo to 8, 8, ja, 8, 8 i tak dalej. Schnapszahl. 88, stimmt das, oder? I mamy Arkadiusz Panicza. Mam nadzieję, że Artur na korcie nie będzie panikował, <laughs> tylko pokaże stalowe nerwy. Proszę bardzo, 8-8. Który to jest sparring partner Pawła Maczela? Nie.
Sparring partner, dużo powiedziane, to jest
Znaczy, przepraszam, sparring partner, no taki rywal.
Tak, w sumie tak.
Dobra, to po kolei. Skąd tu się wzięli? Skąd ty wziąłeś?
Bolesławca.
Bolesławca.
Bolesławca od 3 lat rozpocząłem, także króciutko gram, ale mam nadzieję, że u Chodyry tam.
I u Bartka Chodyry? U Bartka Chodyry.
Jak się pojawiły możliwości, to zaczęliśmy grać. Także
Bartek Chodyra, dla twojej wiadomości, grał w 93 roku w moich pierwszych turniejach ogólnopolskich do lat 10 otek, takie słynne, w których oczywiście później grał Kuboty i masę innych, Przysięży zresztą też. Także Chodyra wysoki był i jedyny chłopak, który miał za trenera dziewczynę.
robi dobrą robotę też w Bolesławcu.
Dagmarę, pamiętam imię Dagmara, to był jedyny. A niektórzy tam się podśmiewali, to dziewczyna cię trenuje, co? A gdzieś to, a jak 10 lat miał 11, to tam jeszcze takie nie było, nie miało to znaczenia.
No to ma teraz prawie same dziewczyny.
To ma teraz same dziewczyny.
Trenuje same dziewczyny, tak.
A ty? To samo chyba, nie.
Paweł mnie nie chciał zabrać, to Przemek mnie przywiózł.
A, czyli razem trenujecie. Ostatnio słyszałem, że wygrałeś z Pawłem i specjalnie się nie chciał wziąć.
No, on to tak po cichu przyjeżdża.
Tak. I zgarnia tam raz chyba trzecie miejsce miał.
Fajnie.
Też z Przemkiem.
Ty z Przemkiem. Przemek cię namówił.
Gadamy trochę, no, namówił mnie, popowiadał. Jestem.
Ulubiony tenisista na świecie? Kogo preferujesz?
Federer.
Federer, dobra, to ja też.
To samo.
To samo.
Oj, nie mam teraz.
Nie wiem.
Nie mam.
Wczoraj znowu wszyscy wiedzą, że ja jestem takim nie wrogiem Nadala, ale takim... Wczoraj widziałem, jak po pierwszym gemie, tak z niego leciało. Kiedyś na forum odważyłem się coś napisać, no to nie ma sensu, bo rzeczywiście tłum jest straszny. Ukrainę też mam na myśli. Tłum jest straszny do panowania. On pomaga w pewnych sytuacjach, prawda? Bo on idzie jak barany, prawda? To potrzebne jest w pewnych sytuacjach, ale w niektórych niestety nie. Po pierwszym gemie tak z niego leciało. Wciąż uważam to za bardzo, bardzo interesujące. Dobra, witam i życzę udanego turnieju. Okej, i teraz tradycyjnie, słuchajcie, nie wiem, przejedziemy wszystko razem. Tradycyjnie zawsze mam nadzieję, że ktoś tą statuetkę Lucky Mana wylosuje, kto później ewentualnie turnieju nie wygra, bo jak wygra turniej, jeszcze Lucky Mana, jeszcze coś tam, to będzie po prostu miał za dużo. Tradycją jest taką, żeby nagrodzić kogoś, to jeszcze nawet jeszcze pierwszej piłki nie odbije ponad siatką. Wyczytam teraz 5 osób i zapraszam te 5 osób tu na środek. To jest pozytywny los, ciągnę stąd. Sławek Horodecki, Thomas Fuchs, no Thomas Fuchs.
Ale Fuchs.
Thomas Fuchs statuetkę Lucky Mana wylosował już wie oft hast du 10, 10 razy. Masakra.
Aber der letzte war sehr schön.
Rafał Czesnowski, a ostatnio jak się cieszył, to rzeczywiście. Rafał Czesnowski. Ciągnę tutaj. Czesław Bodziony, mam piątkę? Nie.
Papa Johnny.
I jeszcze tu gdzieś wezmę. Resztę wsypuję. Robert Stankowski. I słuchajcie, z turnieju na turniej, a robię to 8 lat i już jest 88 turniej, zawsze coś tam przychodzi nam różnego do głowy. I ostatnio bardzo fajnie zdaję egzamin, jak ludzie sami się wyrzucają. To jest zajebiste. Cześć, wyrzucisz siebie czy jakiegoś swojego rywala?
Nie będę taki. Oj kurczę, Robert.
Roberta wyrzucisz.
Sorry.
Robisz se wroga, no tak, wyrzucił przyznam.
No kurczę, chyba spotkałem się na tej ubitej ziemi.
Robisz se wroga. Dobra, Rafał. Wyrzucisz kogoś czy siebie? Ostatnio żeśmy to robili, to 3 osoby siebie wyrzuciło.
A dzięki, dzięki.
A teraz Czesiu, tak się cieszyłeś. Wypadł. No i teraz Tomas. Was denkst du? Wirfst du dich selber raus oder... A, Rafała wyrzucił. Okej. To mamy międzynarodową. Paco oczywiście. Jak Paco dojdzie do któregoś losu pierwszy, to ten wygra. Paco tutaj. Paco, Paco. Który pierwszy los? Który?
Jest, tak. Dobra, dobra, to wiemy, jaki został, nie? <laughs> No to tego jeszcze nie było, ty. To takie zajebiste losowanie, bo tak przeważnie tam tak liźnie, ucieknie gdzieś tam. Jeżeli tu mam Tomasa Fuchsa, to wygrał Sławek Horodecki. Gratulacje dla Sławka! Jak to mówią, szczęście w życiu jest bardzo ważne. Sławek, cieszę się, bo to Sławek jest moim sparring partnerem. Gratulacje, stój, no to przecież fota, uciesz się jakoś. Ostatnio Tomas tak, ostatnio ja, genau.
Okej, dobra.
Okej. Słuchajcie, to by było na tyle. Zanim tutaj przejdziemy i prezentację grup zrobimy, co jest konsekwencją losowania, powiem tak. Gramy w 6 grupach, trzyosobowych. Ostatnio było tak, że dwie osoby awansowały. Ale doszedłem do wniosku, że nie jest to najlepszy pomysł, ponieważ bonus turniej robi się ciut, ciut uboższy i ciut, ciut słabszy. A chciałbym, żeby w tym bonusie turnieju, a ostatnio tam robimy tą formułę troszkę większą, że te tiebreaki chyba są na początku, albo nawet już próbujemy grać seta. Także tak jakby drugi turniej rośnie nam. Dlatego pomyślałem, że zrobimy tak, że awansuje tylko jedna osoba z grupy, żeby bonus turniej, a bonus turniej, to dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taki turniej, gdzie jeżeli ludzie w grupach eliminacyjnych odpadną, to grają w drugim turnieju, również o puchar, normalna formuła, także cały dzień gra w tenisa.
Nie wolno, ej. Już, starczy. Nie?
To taka decyzja. Zostaje przy tej formule chyba 1 set do 6. Czy chcecie, czy do 9?
Do 9.
Lewa strona?
Może być do 9.
Do 9? No to szybko, kto głośno?
Mamy cały dzień wolny, Darek.
Kto?
Cały dzień wolny do 9.
Do 9, okej.
Świętamy niedzielę, to tak.
Czyli robimy tak, że w grupach damy do 9, a później już set, no żebyśmy nie przegięli, nie?
No to czyli 6 osób wyjdzie z grupy i...
Ćwiartka jest, dwie wolne losy, dwójka ma wolne losy. Tak. To spokojnie, to nie ma co się martwić. Słuchajcie, debla już rozlosowałem. To przeczytam wam teraz debla, o, zajebiście. A później tą prezentację grup zrobię. Słuchajcie, pierwsza grupa, pierwsza para, Chrys gra z Klaudią przeciwko Arek Przemek, zapisałem tylko same imiona. Jarek Sławek gra przeciwko Czesiek Filip. Wacek Rafał gra przeciwko Robert Robert, to są dwóch Robertów. Paweł z Romanem przeciwko Tomasz Norbert. Natomiast dwa Darki nie grają, tak Darek Guziołek, jak i Darek Lewki, bo nie mogą z sobą grać. Dobra, zapraszam was do mnie, prezentacja grup, zdjęcie i jedziemy z koksem. Dobry. Dobry Klaudia, Przemek, Tomasz.
No bo ona fajnie
Norbert, Norbert, Norbert. Zapraszam pod kontrolę. Chodźcie, ściśnijcie się, to nie musicie się ściskać, bo jeszcze zdjęcia nie robię.
Grupa A. Numer 1 rozstawiony Chris Frenzel, a numer 1 gesetzt. Rafał Czesnowski. Robert Stankowski. Cyknij fotkę, bliższy zawsze.
Nie mogę. O.
Nie możesz? Czekajcie, to ja muszę zrobić fotkę.
Wytraciłem limit.
Ale będzie. Robert, bądź dziki.
No.
Robert bądź co?
Bądź dziki.
No ja pamiętam mecz ostatnio z Robertem nagrałem chyba rok temu.
Przegrałeś.
Tak? O, w mordę. No i jeszcze wiadomo, jest, widać jaka mocna grupa jest.
Nie, odstaję od tej grupy.
Czekaj, gdzie to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, udanego turnieju. O, to teraz Rafał, zrobisz cykniesz fotkę? Numer 2 rozstawiony Darek Guziołek. Mówię Guziołek, ponieważ jeszcze jest Darek Lefty, żeby nie pomylić. Filip Witas, Robert Twardowski.
Darek, spielst du wieder mit links oder mit rechts?
Diesmal mit rechts und mit links.
Gegen mich dann mit rechts, wa?
Mal gucken. Jest? Okej. Dobra, fajnie, dzięki. Już nie ogłaszam, że będę grał w dwóch osobach, bo to jest nudne. Aczkolwiek uważam, że to się nadaje do księgi Guinnessa, ale w dupie tam, tak nikt o tym nie pamięta i nikt nie wie i tam. Grupa C, czyli trzeci rozstawiony, Thomas Fuchs, a numer 3 gesetzt. Jarosław Szustak i Roman Kowalski. Jarosław Szustak Wojcieszów, Kowalski Bolesławiec. Czekaj, już uruchamiam maszynę. Robisz, tak? Nie muszę?
No rób.
Zrobię, bo jeśli jest wojenka, jak coś nie wyjdzie, to będziemy gorzej. Zasłaniasz Darka? No. Ładną się pomylili. Okej, udanego turnieju. Numer 4 rozstawiony, a numer 4 gesetzt. Czesław Bodziony, Arkadiusz Paniczak, Paweł Maczek.
O.
O, chcieliście rewanż.
Nagramy.
A gdzie to
Zdecydowałem. Czasami rozstawiam według gdzieś tam siły mojego uznania. Tym razem postanowiłem jeszcze pójść po tabeli. Następnym razem jak Paweł znowu się sprawdzi, to będzie Paweł rozstawiony. Czekaj, to robisz, tak? Nie, to ja zrobię.
Rób.
Czekajcie. Złapać. Okej. Udanego turnieju. Fair przede wszystkim. Piąty rozstawiony. Mówię, że według tabeli jadę od czasu do czasu. Wacław Czesnowski, Klaudia Witas i Darek Lewki. Darek Lewki, czyli znowu ja. Słuchajcie, jeżeli bym jako Darek Lewki nie wyrobił, chociaż wiem, że dobrze jest, jak gram w dwóch osobach, jest dużo ludzi, to wtedy jest taki odstęp i mogę wtedy kończę jeden mecz, zaczynam drugi. Gdyby coś, to skreczuję, nie będziecie mieć pretensji. Co?
Ostatnio w grupie rozwaliłem syna Wacka, dzisiaj kolej na Wacka. Postaram się, ale Waca takie postępy zrobił, że masakra. Numer 6 rozstawiony, Sławek Horodecki, Norbert Witas, Przemek Golubiński.
To się krzywi.
Pamiętasz, że biegasz? Ja?
Oj,
No to czasem udanego turnieju.
Dzięki.
Dobra, a teraz tradycyjnie spytam się o finały. Przemek, Łukasz da radę? Schowaj.
Poczekaj.
Finał. Dzisiaj?
Nie da.
No, Chris mógłby być. No i w sumie nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie będę się wypowiadał.
No dawaj, typu.
Mów chociaż kto wygra.
Paweł może?
Ojciec będzie w finale, on się nadaje.
Tak? Wacek?
Szczypior i Chris.
Szczypior i Krys. Krys i Darek, czyli no jedynka z dwójką.
To ja Chris i Czarny Koń.
O, tak, tak. Przemek?
Chris i czarny koń.
Krys i czarny koń, to byłby ja, jak gdyby było. No to w takim razie czarny koń.
Chris i Paweł.
Krys i Paweł. No, ciekawe, zobaczymy, jak losowanie będzie. Paweł?
Ja myślę, że Chris i Sławek.
Krys i Sławek, czyli tam. Tak. Robert?
To kolega Paweł i Chris.
Paweł i Krys. Tomasz? Paweł, Krys. To jest w finale? Krys Tomasz. Tomas kiedyś tak błyszczał, że pamiętam Tomka rozwalił gdzieś tam kogoś, czasem ma takie przebłyski, że tutaj tuzy tenisa rozwalał.
No, niech będzie, Chris Tomas.
Chris Tomas.
Chris
Chris Roman.
A, dziękuję. Roman? Ja nie podejmuję się nikogo nie No to niemiecki, ja jestem za niemieckim.
Ale to tak wzrostu albo według mózgu. Za niemieckim.
Mniejszości są,
Czyli Chrys z Tomasem.
Pierwszy raz Klaudia z Chrisem.
Klaudia z Chrisem. Klaudia ostatnio treningi tu citał gdzieś tam, dziewczyna międzynarodowa, także...
Tajna broń, nie? No.
Ale nie udało ci się nikogo z Cita namówić.
Nie, ale pracujemy nad tym.
Ale pisał do mnie ten Czech taki świetny, zajebisty, Cejka Jan, pamiętam go, jak miał tyle lat i pytał, jaka nagroda za pierwsze miejsce.
Jan Cejka.
A, nie, no konkretnie.
Powiedziałem, że turniej jest treningowy plus prestiżowy. Okej, chodźcie, fotka, przeczytam pierwsze gry od razu. Chodźcie już na fotę.
A jeszcze Klaudia.
Proszę? O, przepraszam, Filip, Jezus.
Jeszcze Klaudia nie typowała.
Chris i pan Paweł.
Krys i Paweł. Paweł? A co, ja, Maczel, dobrze, dobrze, dobrze.
Ja tak samo.
Krys i Paweł. A, Paweł faworyzowany.
Też.
Też. No, no, no. No tak, specjalista od debla. Dobra, chodźcie, ściśnijcie się. Zrobimy fotę.
Zaraz przeczytam pierwsze gry. Czyli pamiętamy, gramy drugiego seta, nie?
Z przewagami.
Tak, tak, oczywiście, jasne. Jakiś smiling, coś, czekajcie. Z tiebreakiem, tak, tak. Robisz zdjęcia? To chodź, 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 kochanie. Ty musisz wyjść, ostatnio jesteś na wszystkich ostatnio.
Tylko że z telefonu.
Dobra, nieważne. No, ja dziękuję Łukaszowi, że już działa i będzie działał przez cały turniej.
Poczekaj.
Ciężka praca, a ostatnio na YouTubie już, dzięki Wam, na YouTubie już ponad 2000 filmów jest. Czytam pierwsze gry i zabierajcie piłki od razu. Także ty. Chris Frenzel, Robert Stankowski. Możesz i na Niemiec. Chris? Chris, wo bist du?
Robert. Hyvä.
Chris. No zobaczymy, jak ja to wyrobię. Siebie puszczę. Filip Witas, Robert Twardowski. Na Hiszpana. Hiszpan, który to jest tutaj? Tomasz Fuchs, Roman Kowalski na polski dla odmiany. I słuchajcie, 5 minut i wypiszę cały plan. Pamiętajcie jeszcze, żeby śledzić plan zajęć, może. Plan gier, żeby tam wchodzić za kortem, wiedzieć kiedy, żeby was nie wołać specjalnie. Życzę udanego turnieju! Nie kłócić się, nie bić się.
Poczekaj, poczekaj, zrobię ci fotę tak. Zostań.
O! Tak, no właśnie.
Bo tak jeszcze nie masz, ale tak, żeby ująć. O kurna, nie tym. Zapomniałem.
To masz na tym. Czekaj, faktycznie ja nie mam zdjęcia, które zawsze.
No.
Pacek, dawaj.
Okej.